Siema ludziska, tutaj Frer, a to będzie 90. część Zagrajmy w Gothic 3. W poprzedniej części zajmowaliśmy się właśnie ostatnimi problemami Geldern. Zlikwidowaliśmy, no sorki za przejęzyczenie, zlikwidowaliśmy tego jednego właśnie orka, który miał zabić druida Torna. No i w tej części pójdziemy zabić smoka i bardzo się cieszę z tej części. Sorki, jak chcę za przejęzyczenia, że to jest dziewiąta część, 90. część. No i chodzi o to, że już dosyć długo, można powiedzieć, chodzimy po tym świecie Gothica, bardzo długo moim zdaniem. Tak, teraz szukam pochodni i że w tej części zabijemy smoka. Czekajcie, bo no na razie będzie pod ósemką i jeżeli pójdziecie tak jak ja, raczej jak mój bezimienny bohater, to prawdopodobnie traficie na smoka. Jest tutaj jeden trudny, może być motyw z tym. Smok jest tam, widzicie, o, kawałek wieży jest ukruszonej, koło drzew. Tak, trzeba się po prostu, może powiedzieć, poskakać. Może powiedzieć, kurde, może powiedzieć poskakać trzeba. Sorki, jak są za moje przejęzyczenia i takie inne. Tak, trzeba będzie trochę poskakać, ale nie będzie większego problemu, tak. Można powiedzieć, jak się skacze, trzeba, może powiedzieć, taką pochyłość znaleźć, żeby, może powiedzieć, się, jakby, może powiedzieć, wskoczyć dalej. Tak może być pochylnie. Coś w tym stylu, żeby było nam, może być łatwiej było skakać, bo rzecz jasna nasza postać będzie się zsuwać. Jak będziemy chcieli wejść na tą ścianę, tak. Dobra, czekajcie, tutaj, o tu, muszę trafić w tą pochyłość. Tak. Dawaj, dawaj, dawaj. No i zaraz będziemy. Muszę powiedzieć, wskoczenie nie było dosyć trudne. Było gorzej z tą skrzynią, gdzie była armia umarłych właśnie w drodze do Montery. Tam to było trudno, muszę powiedzieć, wskoczyć. Naprawdę. Tam, gdzie były dwa gargulce, prawdopodobnie. Może powiedzieć, dosyć, można powiedzieć, dawna część. Oj, teraz musimy tutaj, tak można powiedzieć, wejść sobie, ale czekajcie, jeszcze przed tym ja bym sobie walnął manę. Siup. Jeszcze nie słyszę tego smoka, ale okej. Weźmiemy sobie zamiast amnezji czar Beliara. No i save'a walniemy przed tym. O, słyszę go, tak leciutko go słyszę. Dobra, walniemy save'a, walniemy smokowi czar Beliara. No i ta część będzie dosyć krótka, bo to będzie część poświęcona a propos właśnie smoka. Jak co ludziska małe ZW. Dobra, jestem ludziska, ktoś do mnie zadzwonił telefonem. Dobra, przywitajmy smoczka. Od razu biegniemy jak najszybciej się da.
Napidalać! Giń! No i to było proste, tak. To było proste, tak. Dobra, po pierwsze przeszukajmy smoka. Szybka, prosta akcja, dobra. Pochodnia w łapkę. No i ta przepiękna muzyka, rzecz jasna. Kolejny dragrot. O, widzicie, dwa dragroty, subcio. Tak. Uwielbiam tą muzykę właśnie tutaj, muszę powiedzieć. No i zobaczmy, co w tej ciężkiej skrzyni. Tyn, dyn, dyn, dyn. Co jest w niej? Miecz dwuręczny z Rody. No to ci można powiedzieć dosyć fajny prezent, nie narzekam. Duży oręż 2, obrażenia od ostrza 115, mi się wydaje, że taki możemy wykuć, to więc może powiedzieć, no nasz byłby lepszy wykuty, ale dobra, nie narzekam, rzecz jasna. To jest dobry prezent do spieniężenia. I sprzedamy też ten młot. Albo zobaczymy, ile po pierwsze zadaje ten właśnie miecz dwuręczny, bo w broni dwuręcznej nie chodzi mi o damage, tylko o długość. Czekajcie, miecz zakonu nocy 130. Jeszcze będzie to 150 na dodatek, tak? Tu 115, aha. Czyli, że jest gorszy. Tak, jest gorszy, bo on jeszcze daje siłę życiową. Miecz dwuręczny zakonu rzecz jasna, no wygrał niestety, można powiedzieć, tak? O, kolejny Dragrot, jak widzę tam. Czyli będzie, można powiedzieć, spróbujemy za te, może być, pedeki. Pedeki będę chciał zrobić sobie siłę, tak. Trzy dragroty w jednym miejscu, no ludziska, czy to nie nazywa się super miejsce? No już minęła ta, może powiedzieć, nastrojowa muzyka, ale walka była szybka, tak. Smok, może powiedzieć, zdziwił się na nasz widok, był trochę oszołomiony, prawdopodobnie czarem Beliara, ale może powiedzieć, dostał szybką serię i padł, tak. Mi się wydaje, że w którejś są chyba jakieś ciężkie skrzynie i ciekawe, co tam by było. Naprawdę, jestem ciekaw, co tam by było. Dobra, na razie weźmiemy, zapiszemy. Potem, bo to będzie już koniec 90. części. 91. to będzie właśnie, można powiedzieć, w 10 pierwszej teraz będę chciał spróbować talerze ukraść, ale nie wiem, jak to będzie. To więc ludziska, dziękuję za oglądanie, nara.